Zaczął liczy. 121, 121, 121. Podchodzi turysta i pyta się: baco, a co wy tak liczycie? Baca spycha go w przepaść i dalej liczy. 122, 122, 122.
Dobre!
Dobra, stop! Kawałem.
Mów.
Policjant spotyka swojego dawno niewidzianego kolegę i w oczy rzucają mu się jego piękne buty z krokodylej skóry. Jeden mówi do drugiego: cześć stary, skąd masz takie piękne buty? A, pojechałem na wycieczkę do Egiptu, frajerzy poszli oglądać jakieś ruiny, a ja wyciągnąłem w krzakach gruby drąg, poszedłem nad Nil, przyczaiłem się i gdy z wody wyszedł krokodyl, dała go drągiem przez łeb i stąd te buty. Wiesz co, ja też tak zrobię. Po kilku dniach ponownie spotykają się koledzy na ulicy. Jeden mówi do drugiego: i co, nie masz butów ze skóry krokodyla, nie byłeś w Egipcie? Byłem, ale prześladował mnie pech. Zrobiłem tak. Frajerzy poszli oglądać jakieś ruiny, ja wyciągnąłem w krzakach drąg, poszedłem nad Nil. Jak wyszedł z wody krokodyla go drągiem w łeb, potem załatwiłem jeszcze cztery takie gady. Wyobraź sobie, wszystkie cztery były bez butów. <laughs> Dobra.